Cześć. Nagrywam ten odcinek w zasadzie bardzo spontanicznie, bo właśnie przygotowuję się do malowania ścian w ramach mojego remontu i rozkładam mój sprzęt, żeby go przenieść w inne miejsce, żeby go, prawda, nie ubrudzić farbą. No i to, co tutaj widzicie, to jest zatyczka antyszumowa, którą możecie, starsi widzowie mogą pamiętać z takiego testu, który przeprowadzałem. To jest zatyczka antyszumowa firmy Audiophile Rocks. I dlaczego ona tutaj teraz leży? Jak widzicie, jak możecie zauważyć, ona jest lekko popękana. I to wynika prawdopodobnie z tego, że, że ten plastik został gdzieś tam w, w, w trakcie obróbki poddany jakimś wysokim temperaturom, ewentualnie tam, nie wiem, jakaś wilgoć się dostała, czy coś, coś takiego, no to już, to już się rozpada do tego stopnia, że jak wyciągałem to z, z mojego z mojego gniazda, to w zasadzie część już tutaj na, na tej otulinie złącza R C A, jak widać, odpadła. No i postanowiłem wam pokazać, co jest w środku, ponieważ jeśli dobrze pamiętacie, pan z Audiophile Rocks to jest taki dosyć... To jest taka dosyć barwna postać, która, no w zasadzie nie wiem, czy to jest performance, czy to jest jakaś już, jakieś już schorzenie, no przykro mi to stwierdzić, ale tak też może być. Natomiast no, on ma, ma w swoich produktach, stosuje, stosuje właśnie mieszankę takich minerałów, jak to mówi, różnego rodzaju kamieni, a więc tam jest taka już magia, magia ezograżyn kamieniarzy. Wchodzi w, właśnie w świat audiofilii. On ma swój kanał na YouTubie, gdzie twierdzi, że nawet jego pies audiofil słyszy, jak te kamienie wpływają wspaniale na y, odsłuch sprzętu audio i tak dalej, i tak dalej. On ma nawet taki zegarek z takimi, z takimi kamieniami, które tutaj są. I to chciałem wam pokazać przy okazji, y, rozebrać, żeby zobaczyć, co jest w środku. I teraz to jest y, dosyć ciekawe urządzenie z kilku względów, ponieważ po pierwsze ono łączy w sobie właśnie taką audiofilię z, taką, z, z takim kamieniarstwem, który jest raczej domeną takich, w cudzysłowie, ezograżyn. Jak zobaczycie, tutaj w środku prawdopodobnie jest kilka minerałów i spodziewam się, że będzie kryształ górski oraz turmalin, bo to są takie dwa, dwa bardzo takie z, z najbardziej ulubionych minerałów przez, przez audiofilii, tak kwarc górski, no bo to jest, no już to tłumaczyłem kilkukrotnie, oni uważają, że, że on tłumi wibracje przez to, że sam wibruje, co prawda on nie wibruje sam z siebie, <laughs> trzeba go do tej wibracji, do tych wibracji, tak jak mamy w oscylatorze kwarcowym w zegarku, to ten akurat jest mechaniczny, ale no, on, trzeba go do, do tych wibracji zmusić, natomiast no wiadomo, jak to jest, jak się chłop bierze za chłopską, chłopską logikę, no to wychodzą różne cuda. Turmalin z kolei ma być czymś, co ma ekranować elek- przez, przed szumami elektromagnetycznymi. I to jest Tak, tam cze-, często jest jeszcze miedź różnego rodzaju. Nawet się spotkałem z nawozami rolniczymi, że pchają to w, w różnego rodzaju kable. E, tak, naprawdę w otulinę kabla pchają, e, pchają nowy, sypki nawóz rolniczy, e, jakąś saletrę czy co, cokolwiek tam, e, mocznik. <laughs> E, no i chciałem wam pokazać właśnie, co, co to jest, ale zanim, e, zanim o tym, to jeszcze chciałem e, wspomnieć właśnie, skąd to się bierze. To już powiedziałem o dwóch, e, jakby dwóch elementach, które, które możemy tu znaleźć. Natomiast to mi przypomina bardzo mm, takie ezoteryczne <laughs> akcesoria, które nazywają się grounding box, czyli po polsku to będzie pudełko uziemiające, które produkuje na przykład Entreq. I firma Entreq ma na swojej stronie taki piękny, taką piękną grafikę, w której to pokazuje właśnie, co tam w środku jest. To jest taka, takie dosyć enigmatyczne, bo, bo oni, prawda, mówią, że to no, niby jest opatentowane, ale musimy chronić to w ścisłej tajemnicy. No i tutaj nawet piszą, to oczywiście posłużyło lalusiom do napisania wielu fałszywek na forach, ale to już inna historia. No bo wiadomo, jak wejdziecie na różnego rodzaju fora internetowe, to takich magicznych formulacji na te kamienie znajdziecie tysiąc. I tam w środku jest taka formulacja, której rzekomo już nie ma, bo autor twierdzi, że, że ten minerał, który tam jest, to w ogóle już na Ziemi nie występuje, on się wyczerpał i te wszystkie te jego, jego akcesoria, które on teraz produkuje, są niby rzekomo gorsze, więc bo nie zawierają tego, tegoż elementu. Oczywiście on potem twierdzi, że nie, no nie są takie gorsze, one są nawet lepsze, no ale wiadomo. Chciałbym przeczytać tutaj wam jeszcze fragment właśnie ze strony, ze strony firmy Entreq, co tam jest, co tam w środku pakują do tych swoich skrzynek. I czytamy tak. Po prawej stronie widać schematyczny projekt obudowy Silver Tellus Infinity. Używamy różnych warstw metali zmieszanych z minerałami, aby stworzyć magnetyczny punkt galwaniczny Paradia Ferro, który działa jak skoncentrowany kawałek ziemi. Tak, naprawdę, skoncentrowany kawałek ziemi. I co, <laughs> co ciekawe, nawet kilku z was tutaj w komentarzach broniło, że, to, że te, te grounding boxy to jest po prostu działa, to, to wszystko inne to jest magia, ale to, to działa. W ogóle bez dwóch zdań, bo ja słyszę. Zmieniając metale, minerały, rozmiar i wagę konstrukcji obudowy i różne przewodniki, uzyskujemy kilka poziomów wydajności i rodzajów uziemienia. Poziomów wydajności rodzajów skrzynek uziemiających. Wyobraź sobie konstrukcję jako baterię, ale odwrotnie, zamiast tworzyć i wysyłać, odciąga i zużywa. I na tej samej właśnie zasadzie e, to cudo ma działać. Zresztą odsyłam was do, do, do całego filmu. I tutaj jeszcze napisali, zwykle nigdy nie mówimy nic o sposobie, w jaki konstruktujemy nasze skrzynki, ale to możemy pokazać. Nie sądzimy, by ktokolwiek był w stanie skopiować poddane obróbce Infinity specjalne części, których używamy wewnątrz Groundboxa. Są one wykonane z czystego srebra, wolframu, stali nierdzewnej, aluminium, mosiądzu, miedzi i tym podobnych. No tutaj myślę, że tych, tych pierwiastków nie znajdziemy, no ale dobra, już, o widzicie, odpada. Już Może, mo, może o, zobaczymy. O, to, no tego się nie spodziewałem, że to będzie tak za, zategowane. Dobra, co możemy zrobić, żeby, żeby to... O, no dobra, poszło bez problemu. I wysypuję tutaj ten piasek i teraz dobrze. Widzę już, że miałem po części rację. Tutaj jak widzicie, to nie jest do niczego podłączone. Tutaj od tej strony jest to uziemione. Mamy taką um, w środku otulinę um, z gumy chyba. Postaram się jeszcze to wyciągnąć. Nie, to jest, tak, to jest guma. To jest jak, jakiegoś rodzaju guma, jak widzicie. Ten cały magiczny piasek tutaj się w niej otoczył i jak, jak się przyjrzycie, to mamy, mamy te czarne, oprócz nie licząc tego plastiku, który tutaj wypadł, te czarne, e, drobniutkie e, drobinki to jest właśnie turmalin, czyli tak jak myślałem, e, no jest to, jest to chyba taki naturalny, mm, naturalna część tegoż, tegoż całego, tegoż całego cuda, takiej audiofilskiej mieszanki. I widzę tutaj też takie jasne punkty, które wyglądają troszkę z oddali jak, jak sól i to jest, wydaje mi się, że to jest kryształ górski. Natomiast mamy tutaj coś, co wy, wygląda, wydaje mi się, że to jest w ogóle piasek jakiś, jakiegoś rodzaju. Ja się tutaj przyjrzę temu z bliska. Dobra, mamy jakiś różowy, różowy minerał, to prawdopodobnie też jest kwarc. Tak. Mamy tutaj... Mamy tutaj, no ciężko powiedzieć, co to jest, potrzebowałbym jakiegoś, jakiegoś cudaka, który by to znał, no ale na, na moje oko to wygląda z grubsza jak piasek. I teraz chciałbym jeszcze wam poczytać, właśnie pokazać przy okazji tegoż, tej rozbiórki, dlaczego, dlaczego turmalin, dlaczego właśnie kryształ górski. No tutaj poczekajcie, muszę sobie to znaleźć. Tak, znalazłem w internecie, tak jak mi się wydawało, te różowe kamyczki to jest kwarc różowy. Tutaj możemy przeczytać na stronach dla kamieniar, że to kwarc różowy nazywany jest kamieniem bezwarunkowej miłości, życzliwości oraz współczucia. Pomaga także w procesie ukochania siebie i przebaczania. No przebaczam, że prawda, w moim systemie są szumy, on widocznie to jest, to jest do tego. A pozostałe, pozostałe właśnie cuda, kryształ górski. Wchodzę na forum audio. O, ale to jest ciekawy, to jest ciekawy wątek. Tutaj znalazłem wątek na forum audio stereo, gdzie, gdzie jeden z, z forumowiczów pyta o właśnie różne technologie filtrowania, jak tutaj, jak tutaj to napisał.
Kondycjonery Acoustic Revive oraz Furutef jako elementu filtrującego używają czarnego turmalinu, kwarcu różowego i jeszcze jednego minerału, którego nazwy nie pamiętam. Całość zmieszana z żywicą epoksydową i wylana na dnie kondycjonera gniazda nie łącza. Są minerałami po prostu w bliskiej odległości. Zagłębiając tematykę dalej, natrafiłem na urządzenia Alana Mera. Kolejne urządzenia oparte o minerały. Efekt podobno rewelacja. I teraz pytanie właśnie, czy mieliście do czynienia z minerałami takimi jak ametyst, kryształ górski, turmalin, kwarc różowy. Interesuje mnie zarówno kontakt, kontekst audio, jak i tematyka bezpośrednio niezwiązana. Czyli no tutaj pan się przyznaje do tego, że te ezoteryczne właściwości też go, też go interesują. I tutaj ktoś pisze, kryształy użyte przy budowie mają neutralny, ujemny potencjał, pochłaniają więc zakłócenia. Tak naprawdę to są połączone z przewodem P E oraz obudową kondycjonera. Jak ktoś chce spróbować, jak to działa, to tanim materiałem o naturalnym, ujemnym potencjale jest betonit, który możesz kupić w każdym zoologicznym w postaci żwiru dla kotów. Wystarczy wsypać do dużej butelki plastikowej, zmieszać z wodą, koniecznie musi być cały czas mokry, więc trzeba go co jakiś czas podlewać, wetknąć w środek kawał drutu i podłączyć do jakiegoś sprzętu, żeby sprawdzić, czy to działa. Swoją drogą, jaki jest koszt? Ja cię kręcę. No tego jeszcze nie grali. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Żeby mokry żwirek dla kota um, polecać i to jeszcze w, w temacie kondycjonerów zasilania. Wow. Co prawda ten pan pewnie miał um, do, na myśli to, że tak się robi te wszystkie um, grounding boxy, ale no cóż. I tutaj widzę nawet, że jest, że jest przepis dokładny, jak zrobić coś takiego. dwieście gram ametystu, różowego kwarcu, dwieście gram czarnego turmalinu, czterysta gram kryształu górskiego, sumaryczny koszt wraz z wysyłką sto złotych. I tu to jest w jakimś, w jakimś innym temacie. I tutaj ja jestem zdziwiony, bo ludzie to naprawdę bardzo poważnie bardzo poważnie traktują. Czyli no widzicie, no tutaj można się podśmiechiwać z tego, że hi, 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 ha, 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 jakieś tam um, jakieś tam cuda na, na, na kiju, kto w to wierzy, ale wystarczy wejść na audio stereo i no i widzimy, że jednak, jednak tak, jednak ktoś w to wierzy. Ciekaw jeszcze jestem jeszcze, z czego jest zrobiony ten czop, który został tutaj wrzucony, bo to też wygląda mi na jakiś um, nie chcę powiedzieć, to jest, wygląda na jakiś plastik, ale tak nie do końca. I tutaj do, z drugiej strony jeszcze jak się przyjrzycie, nie wiem, czy to będzie widać, to jest, są przyklejone niektóre części właśnie tegoż, tegoż cuda. Czyli widzicie, wystarczy wziąć żwirek dla kota, trochę piasku, kwarc różowy, turmalin, kryształ górski I macie gotowy audiofilski zestaw do uziemiania, czy do usuwania szumów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ja tego nie biorę, nie biorę na serio, jeśli ktoś mnie nie śledził i widzi ten film po raz pierwszy, ja się zajmuję, znaczy z mojego kanału film po raz pierwszy, ja się zajmuję takim tropieniem audiofilskich absurdów. No cóż, cóż mogę powiedzieć, za zestaw sześciu takich, sześciu? Ośmiu, przepraszam, za zestaw ośmiu takich, jeśli dobrze pamiętam, trzeba zapłacić sześćset dolarów. A tutaj, jak widzieliście, ktoś wyliczał na forum, że kilogram takiej mieszanki kosztuje, kosztuje sto złotych. No i naprawdę jestem ciekaw, który z tych minerałów to jest, to jest ten, którego zapas na ziemi miał się rzekomo wyczerpać. No, ja oczywiście nie mówię, że to, co mówi producent, jest prawdą, bo już się przyzwyczaiłem do tego, że tam ten marketing jest bardzo, bardzo kreatywny, bym powiedział, ładnie to ujmując. No natomiast, no nie wiem, nie ma tu nic specjalnego. Zaraz jeszcze posłużę się magnesem, poczekajcie. A więc jeszcze jeden test, jeszcze jedna próba. Chciałem zobaczyć, czy te, um, nie wiem jak to nazwać, czy ten piasek zawiera w sobie jakieś elementy magnetyczne, dlatego mam tutaj magnes, to jest, to jest latarka. No ale cóż, mam magnesik z tyłu, więc zobaczmy, czy coś się przyczepi, czy coś zostanie. Mm, coś zostało, to ciekawe. Tak, e, ewidentnie jakieś, jakieś fragmenty tutaj zostały przyczepione, więc one są magnetyczne. To ciekawe, bo one się nie odklejają, jak, jak je, przynajmniej nie wszystkie, jak je ruszam. Mam nadzieję, że nie ma tu nic radioaktywnego. Nie mam czym sprawdzić, licznik Geigera nie, nie mam. No nie, no turmalin to raczej na pewno nie jest magnetyczny. Trudno powiedzieć, tak szczerze, które, które z tych elementów, no nie no, kryształ różowy też raczej się nie, nie magnetyzuje. Ciekawe to, co, co mi tutaj wyszło. Jestem przekonany, że część mm, przyczepiła się do tego magnesu po prostu dlatego, że się w jakiś sposób naelektryzowała. No ale kurczaczki pieczone, jednak część się trzymie i to tak całkiem solidnie, więc nie wiem, co tutaj jeszcze zostało na, na, napakowane. E, nie mam zielonego pojęcia, różowego też nie.
No cóż, to jest właśnie ta audiofilska magia. I co ciekawe, no i jak widzicie, stosowanie czegoś takiego raczej, raczej jest niegroźne, no bo tutaj nie mamy prawdopodobnie niczego, niczego, co by mogło szkodzić zdrowiu. Nie ma to też wpływu bezpośrednio na sygnał, który, który w sprzęcie audio gdzieś tam leci sobie niezależnie od, niezależnie od tego, jak widzicie tam nawet połączenia. Natomiast tego tak niewiele, że podejrzewam, że jak, jakbym to włożył, to by nawet styku nie miało z, z tym, z tą mieszanką. No ale cóż, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, jako jakiś, nie wiem. No dobra, nie jestem w stanie zrozumieć, to jest jakieś ezograżynowanie, no kurde, cuda na kiju. No i tak jak mówię, miałem to gdzieś wpięte, bo nie miałem gdzie tego trzymać tak naprawdę i yy, różnica oczywiście żadna, yy, oprócz tego, że to zaczęło się sypać, także nie wiem, może rozmontuję wszystkie te i wystawię na Allegro, na jakiś Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy mieszankę audiofilską. No ale tak jak, tak jak mówię, niektórzy stosują coś takiego jeszcze w kablach zasilających, no i to już nie wiem, czy jest bezpieczne, tak szczerze, <laughs> szczerze powiedziawszy, jakoś chałupniczo, wiecie, zrobiony, zrobiony kabel, często jeszcze, co też w ogóle jest idiotyczne, ludzie wykonują kable zasilające z kabli głośnikowych, wyobraźcie sobie, które totalnie nie nadają się do tego zastosowa- zastosowania, bo po prostu może, może pójść przebicie, jeśli jest nieprzystosowana otulina kabla do, do pracy przy takim napięciu, no to jeżeli już wsypujecie tam kurde nawozy i cholera wie co jeszcze, no to no powodzenia, no naprawdę, to jest, to jest igranie po prostu z losem, żeby coś, żeby, żeby coś się złego stało. Także, no cóż, z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wam za uwagę, no i co, trzymajcie się, dzięki za dźwięki i stay safe, trzymajcie się na razie, bye!